Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj taki nietypowy zestaw. Może taka mała zagadka dla Was będzie. Pewnie ci, co jeździli takim kombajnem, na pewno będą wiedzieć od razu. Przepraszam, ale jadłem właśnie. Będą od razu wiedzieć, co to za maszyna. No, także dzisiaj kosimy Dominoni 6 rzędów, także dokładnie połowa tego, co mamy zazwyczaj. Czyli to, co koszę swoim Lexionem. Tak samo Dominoni, tylko tutaj są takie fajne wałki, u mnie tych wałków nie ma. I szczerze powiem, że z jednej strony mi brakuje czasem właśnie, ale to taki dodatek tylko, no. Fajnie jakby był, ale dajemy radę i bez niego. W każdym razie dzisiaj jestem wypożyczony tutaj do po prostu zaprzyjaźnionego takiego gospodarstwa w sumie, czy usługodawcy, szczerze mówiąc, to nie jestem pewien do końca. Po prostu dostałem informację, czy chcę jechać, pojeździć. No i się zgodziłem. Co prawda <laughs> później się okazało dopiero, że to troszeczkę mniejszy kombajn, ale ja akurat lubię wyzwania, także, znaczy, no to żadne wyzwanie, ale nie lubię nudy, znaczy nie lubię takiej monotonii, także jak najbardziej zadowolony jestem. Jest to kołówka i byłem na poprzednim polu, gdzie bardzo mocno się kopałem i trzeba było jakby tak z górki zjeżdżać, żeby po prostu no, przejechać to i powiem wam, że mi się podoba. A właśnie to, co przed chwilą powiedziałem, że właśnie jadłem i kiedyś powiedziałem w filmie, że kosiłem po chłopkach. Ja tam dwie chyba osoby w komentarzach no, śmiali się z tego, w sensie takim, że jakby się wywyższam czy coś takiego. I nigdy w życiu nie o to mi chodziło. Ja nie miałem na celu nikogo obrazić, po prostu tutaj tak się mówi i tyle, nie wiem. Ja po prostu tak powiedziałem, tak jak tutaj na takich mniejszych gospodarzy po prostu mówią i tyle. To tak tylko nawiasem mówiąc, a mówię, że podoba mi się z racji tego, że właśnie nawet nie prosiłem, nie chciałem, w sumie wręcz mówiłem, że nie chcę kanapek, nie chcę jeść, a mimo to i tak mi zrobili tutaj herbatkę, także ugościli mnie bardzo fajnie. Kiedyś właśnie jak uczyłem się na sieczkarni, też byliśmy na takim mniejszym gospodarstwie. Nie nagrywałem tego, bo tam w sumie były 3 <laughs> hektary, 3 hektary, z czego dosłownie chyba w 4 kawałkach. Także byłem tam też na nauce. To nie było za bardzo jak tego nagrać. Zaraz się wyłoni tutaj rurka. Rura jest również <laughs> gruba, chciałem powiedzieć, no ale adekwatna jakby do kombajnu, może to wam coś podpowie.
W każdym razie, o tak jak widzicie, no sypie się tutaj jakby na przyczepę, która jest tutaj zaparkowana, bo tu jest taki wyjazd dość, dość stromy. Może nie jakoś bardzo, ale po prostu jest ładny, bo tutaj jakby kosimy teraz u właśnie pani, która jest zarazem właścicielem tego pola. I no po prostu tutaj ten pan, który odwozi, nie chciał jej tam naryć, bo ma tam ładnie po prostu zrobioną trawkę. Nie wiem, teraz nie widać tej pani, ale ta pani właśnie sobie tam grabi czy zamiata. Właśnie dlatego po prostu no, robimy to w ten sposób. A dwa, no, że tak jakbym naładował te przyczepy, musiałbym na niego czekać, a tak będę czekał troszeczkę krócej. Odwozi tutaj New Holland, T7 pode mną. Wcześniej byłem na innym gospodarstwie, tam 2 hektary właśnie, to takie mokre. No to tam było kilka, w sumie dwie sześćdziesiątki i jakiś tam Ursusik taki większy z napędem. A przyczep chyba 4 czy 5, także fajnie, nudy nie ma. Właśnie mówię, tam musiałem się tak troszeczkę rozpędzać, żeby taką dziurę tam przejechać i szczerze mówiąc, no pierwszy raz jak tak właśnie się utopiłem troszeczkę, to już myślałem, że się nie uda wyjechać, bo było miękko i no kołówka, nie? Tutaj dwa obroty koła i kombajn się zapada, ale jakoś tak się rozbujałem przód, tył i się udało. Mam nadzieję tylko, że te hamulce tutaj trzymają, żebyśmy zaraz przyczepy gdzieś tam nie szukali na dole. No i dobra, jedziemy dalej. Nie wyłączam przystawki, pewnie ktoś to zauważy, albo już ktoś zauważył. Ciężko jakoś się załącza tutaj, tak nie, że ciężko, tylko tak, nie wiem, no po prostu jakby takie sprzęgła nie ma. Tak to czuć, dlatego wolę nie wyłączać, bo nie chcę, żeby się coś tam zepsuło. Kurczę. Jedną ręką to jest właśnie taka robota, ale co by to było, gdybym wam tego nie nagrał, no. Nie, fajnie, fajnie, podoba mi się, mówię, ja nie lubię jakiejś nudy. Dzisiaj, aha, widzę, że mi się tam rządek nakłada. Rządek mi się nakłada, czyli trzeba się wrócić i to podnieść właśnie. Tu nie było, wiecie, nie było raczej siane z GPS-em, raczej na pewno. Raczej na pewno, aj. Raczej na pewno nie było siane z GPS-em i po prostu są nakładki. Ale opanujemy i to. No szkoda właśnie, żeby zostawić, wiecie, coś takiego. No i za wiele się nie wciągło, no ale ja robię co mogę. Dobra, pojedziemy na jeden wolny, bo tam dojdzie właśnie ten rządek, to może to będzie lepiej. No, ja wiecie, jak tutaj ktoś ma 2 hektary, no to szkoda mu, kurczę, tu jeszcze naniszczyć i pozostawiać. Także staram się to możliwie jak najlepiej zrobić. Taki fajny, długi, długi kawałek, wąski, ale no długi, także Aha. Czyli jednak doszło mi to w drugą stronę, czyli odeszło. Dobra. Wjedziemy tak. O, jeszcze jeden uciekł. Aha, bo widzicie, tu z klina było siane. Dobra. Macie chociaż okazję zobaczyć starszego Cebisa. Takie monitory, takie oprogramowanie jest w starszych kombajnach do 2019, a tak naprawdę do 2020 roku. Tak właśnie wyglądają kombajny Claasa. To się nazywa właśnie ten monitor, ten wyświetlacz, w sumie ten system Cebis. W 2022, w 2020 roku już jakby na stałe wszedł ten Cebis, który widzicie u mnie, ten taki duży monitor. <clears throat> Tam on był przejściowy, taki w 2019 był jeszcze ten i tu był jeszcze dodatkowo ten właśnie monitor, który mam ja. No i tak to wygląda. Jest to kombajn klawiszowy, on co wam tutaj to pokazuje. I gdyby był rotor, to po prostu tam by był namalowany rotor, a to jest klawisz. No, całkiem inna zasada działania kombajnu, całkiem inny system omłotu. Ale to może kiedyś, jak będę bardziej doedukowany w tej kwestii, to postaram wam się to opowiedzieć. Będę chciał, mam nadzieję, że będę miał taką możliwość, przynajmniej takie nagrywać, czy nagrać wam takie porównania właśnie, do czego rotor, do czego klawisz, czy na taki areał, bo właśnie dostaję bardzo dużo takich zapytań, wiecie, odnośnie kombajnów, czy lepiej rotor, czy lepiej klawisz i tak dalej. I właśnie będę chciał kiedyś wam to możliwe jak najlepiej wytłumaczyć, o ile mówię, będzie taka możliwość, bo bardzo dużo osób no jeszcze tego nie wie. Ja na ten moment też nie jestem jakoś bardzo obeznany, także nie chcę też no, opowiadać jakichś tutaj bajek, dlatego postaram się to przygotować do tego i kiedyś mówię, jak będzie taka okazja, to może jak będę jeździł jednym i drugim kombajnem, to właśnie opowiem wszystkie za i ewentualne przeciw, bo naprawdę to raz, że kosztuje troszeczkę tych pieniędzy, to uważam, że powinniście być doedukowani i wiedzieć, co potrzebujecie, a czego nie potrzebujecie, bo nie wszystkie gospodarstwa są takie same, o tak, no, także często ludzie mówią na przykład, że coś jest za drogie, bardzo drogie i tak dalej, a później się okazuje, że mają rzeczy, których nigdy w życiu nie użyli, nie? Także postaram się, mówię, nie, na ten moment <laughs> moja wiedza nie daje mi takich możliwości, I też właśnie bardziej fajniej myślę, że będzie to wyglądać, jeżeli będę to pokazywał po prostu na konkretnym przykładzie, a nie jeżeli będę wam to po prostu tłumaczył, bo to wiecie, no teraz też jestem tutaj w pracy i szczerze mówiąc, tak długo się wzbraniam od tej kamery na głowie, bo tak sobie myślę, no co ja będę tyle tam gadał, no takie 10 minut, wiecie, to tam zawsze sobie coś skleję tutaj, czy nawet no tak jak wezmę teraz telefon do ręki, po prostu coś pogadam, a tak <laughs> cały czas prosicie o te dłuższe vlogi, dłuższe vlogi, no i mówię tak, co ja tam będę gadał o tym, nie? Ale właśnie coraz częściej myślę właśnie, żeby założyć ten telefon na tą głowę i nawet właśnie popowiadać wam tak troszeczkę więcej, bo no, tak jak teraz trzymam tutaj telefon, no to staram się wam jak najbardziej to wszystko, nie wiem, tutaj powiedzieć, tak jakby to, co tutaj teraz robię, nie? Bo po prostu na tym się skupiam i tak dalej, a gdy ten telefon będę miał po prostu tutaj gdzieś u góry, gdzie jakby nie będę się w ogóle skupiał na tym nagrywaniu i na telefonie, to myślę, że będę wam po prostu mógł opowiadać o różnych rzeczach, będzie mi na pewno troszeczkę wygodniej. O, nie wiem, nie czujecie wy tego na pewno, ale ściąga mnie i tak troszeczkę tam jakby się rył. No. W każdym razie, no mówię, chciałbym nagrywać takie filmy w ciągnikach tak samo, bo mówię, jest dużo opcji, za które się dopłaca, płaci grube pieniążki, a później się okazuje, że no tak naprawdę nikt tego nie potrzebuje, albo po prostu dane gospodarstwo z tego nie korzysta. Także no, mam nadzieję, że kiedyś się to uda. A na razie no walczymy, nie wiem, mamy robić do 21, ale nie wiem, czy taki był plan, żeby skończyć to pole, czy po prostu, bo nic jakby nie było mówione o jeszcze jakichś innych kawałkach, ale zobaczymy, no. Mam jedzonko, mam picie, także mogę robić. Ja zawsze mówię, że <laughs> głodny nie będę robił i jakby moim wyznacznikiem długości pracy zawsze było właśnie jedzenie. Jak miałem jedzenie, to mogę robić i robić, a jak tego jedzenia nie było, to zawsze, no, nie że uciekałem, ale po prostu no, kończyłem tak jak tam no, trzeba było, w sensie takim no 8 godzin czy coś, no. A jak jestem najedzony, to mogę robić dzień i noc. Dobra, sypię się i chyba będę musiał niestety chwilę poczekać na tego New Hollanda, ale opanujemy i to, no nie jest tutaj dużo. Nie wiem, ile tutaj te pole może mieć, ze 4-5 hektarów na pewno będzie, no. Dobra, to dziękuję serdecznie za uwagę i myślę, że do następnego.